Waldemar z Rolnika już dłużej nie zamierza milczeć na temat relacji z Dorotą. Poruszył też temat ich synów. Prawda wyszła na jaw, Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony przechodzą poważny kryzys? Takie spekulacje pojawiały się w mediach społecznościowych od momentu słynnej karnawałowej imprezy, na której rolnik pojawił się bez swojej drugiej połówki. Para zabierała już głos w tej sprawie, ale Waldemar w nowym wywiadzie powiedział kilka mocnych słów na temat tych plotek. Waldemar z Rolnika ostro reaguje na plotki o kryzysie w jego związku z Dorotą. Waldemar z Rolnik szuka żony wziął udział w strajku rolników i razem z tysiącami osób maszerował przez Warszawę. Przy okazji pobytu w stolicy rolnik udzielił wywiadu dla Faktu i ostatecznie rozprawił się z plotkami na temat kryzysu w jego związku z Dorotą. Waldemar podkreśla, że nadal są parą i wszystko idzie w dobrym kierunku, a po zakończeniu roku szkolnego planują razem zamieszkać. Waldemar przyznał też, że jego relacja z Dorotą jest dość wymagająca za sprawą tego, że oboje są rodzicami chłopców w tym samym wieku. Dzieci pary miały już okazję się poznać i byli na wspólnych wakacjach, wyjeździe w góry i razem spędzali urodziny. Chłopcy dogadują się, choć zdarzają się małe konflikty. Waldemar nie ukrywa, że marzy o tym, aby znów zostać ojcem. Sądzicie, że niebawem Dorota i Waldemar podzielą się radosną nowiną o zaręczynach? Mimo krytycznych komentarzy parze kibicuje mnóstwo osób, które trzymają kciuki za ich relacje.